Siemano, tutaj Rafson z kanału RafsonGames i witam wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z gry Gloria Victis. Cóż to takiego jest Gloria Victis? Gloria Victis jest to gra osadzona w realiach średniowiecznych, uzupełnionych elementami fantasy gra M M O R P G. Opracowana przez niezależne polskie studio Black Eye Games. Tytuł ten stanowi swoistą odpowiedź na popularne azjatyckie produkcje M M O, dalekie od faktycznego klimatu epoki oraz zależności społeczno-gospodarczych panujących w średniowiecznym świecie. Okej. Stwórzmy nową postać. Hmm. Płeć kobiety jest w tej chwili niedostępna. Wkrótce ma wyjść. Płeć, kobieta. Mamy tutaj y, nację Midalczy-, Midlandczycy oraz Isi-, Ismirowie. Nie wiem. Wybiorę może Ismirowie. Dalej. Tutaj mogę ustawić wzrost. Mogę być taki mały, mogę być taki duży. Taki mały, taki duży, może święty być. <laughs> Taki żart. Mm, rozmiar tułowia. O! Bicepsy muszą być. Rozmiar głowy. No, na średnim poziomie. Niechaj będzie. Rozmiar ramion. Mogę mieć takie długie ręce. Albo krótkie. Nie no, niechaj będzie taki. Oraz rozmiar nóg. Takie grube, takie. No, mogę być taki. Okej. Tutaj mogę chyba zmienić skórę. Niczym się nie różni, niestety. Okej, lecimy dalej. Twarz.
Mogę mieć taką twarz brzydką, taką smutną. O, taka może być. Mm, broda. O, takie fajne brody. No, mogę być Żydem. E, taka broda. Mogę być też wikingiem. Taka broda. dziesięć bród jest. Nie wiem, może taką wybiorę. Oraz włosy. Hmm. O. Wiedźmiński taki. No prawie wiedźmiński. O, kolor włosów też mogę zmienić. Na taki rudy też może być. Zielony. Nie za bardzo tak widać przy ognisku. Wybiorę sobie taki kolor. Ok, nazwa postaci. Wpiszę sobie RafsonGames. Ok. Siła. Porówno ją rozdam. E, jeszcze dziesięć punktów. Tak zrobię. Budowa nie. Siła tak. Ok. Mądrość jest w tej chwili nieaktywna. Niedostępna. Głos postaci. Nic nie da się zrobić. Ekwipunek. Mogę wybrać taki ekwipunek. Niska ochrona, niskie zużycie wytrzymałości podczas walki i sprintu. Wysoka regeneracja wytrzymałości. Przeciętna ochrona, przeciętne zużycie wytrzymałości podczas walki i sprintu, przeciętna regeneracja wytrzymałości. Mm, wysoka ochrona, wysokie zużycie wytrzymałości podczas walki i sprintu, niska regeneracja wytrzymałości. Hmm. Niechaj będzie taka. Niechaj będzie taki ekwipunek. Okej, stwórzmy postać. Wczytuje nam się powoli. Okej. No to wchodzimy do gry.
Zajebisty obrazek. Takie fajne malowidło. Tutaj na dole są wskazówki. Jedyny minus tej gry jest taki. O, tutaj mogę... E, tutaj są informacje. Klauzura N D A została już e, wyłączona od wczoraj w nocy. Ok, zamknijmy, zamknijmy to. Tutaj mam F P S-y. No i właśnie. Jedyna wada tej gry jest taka, że jest niezoptymalizowana, niestety. Nie, może wam podziała tak, ale na mojej karcie graficznej Radeon to tak, wiecie, niezoptymalizowana jest ta gra. Okej, kliknąłem ym, klawisz I, pokazał mi się ekwipunek. Mogę lewym przyciskiem myszy y, poznać przepis y, obróbki kłody sosnowej. Czy tam dwa razy? Dwa razy, tak, dwa razy. Obróbka lnu, e, stylisko, zbiór zwierzyny, prosty miecz, siekiera żelazna, prosty berdysz, widły oraz słaby łuk. Okej, tutaj mamy łuk, tutaj mamy narzędzia, tutaj mamy nóż żelazny, siedemnaście punktów obrażeń oraz latarnia. Weźmy ją. Czy tam tak zrobię? O właśnie, tak. Teraz wam pokażę coś zajebistego w tej grze.
Oby chciałoby im się wojen.
Kliknę klawisz C. Pokazał mi się crafting, czyli po polsku brzmi rzemiosło. Łowiectwo i rolnictwo jest podzielone tak jakby na kategorie inżyniera oraz zbrojmistrzostwo. Jest chyba w tej grze podobno dziewięć takich kategorii.
Ok, mogę wytworzyć ym, okorowaną kłodę sosnową, sezonową kłodę sosnową, okorowaną sezonowana kłoda sosnowa, taka specy-, specyfistyczna nazwa, słoma liana, włókna liane, rozbiór kury oraz gęsi. Natomiast w inżynierii siekiera żelazna oraz widły. Każdy chłop z widłami to Posejdon. <laughs> Hehe, lol. Zbrojmistrzostwo. Kiepskie stylisko, stylisko, porządne stylisko, prosty miecz, siekiera żelazna, prosty berdysz, widły oraz słaby łuk. Okej.
Co dzień to samo.
Tutaj mogę przeciągnąć na skrót klawiszowy. Okej. Poruszamy się klawiszami W A S D, żeby zmienić kamerę, to przytrzymujemy prawy przycisk myszy. Tak. Jeśli chcemy wyciągnąć broń, wciskamy przycisk F. No i sama się rusza kamera bez żadnego przytrzymywania. Okej. Możemy tak samo wyciągnąć łuk. O właśnie. Straszne spadki F P S-ów niestety. Okej, może zapolujemy na lisa. O, tutaj mamy młodego lisa. O, zaatakowałem go, okej. O, o. Zabiję go czy nie? Jak myślicie? Zabiłem go, okej. Okej, zabijmy kolejnego lisa. Trzeci raz będę zabijał lisa, bo tamto coś mi nie wyszło. Dobrze. Zabiję go? Dobrze, jest. O, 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 o. Fuck, fuck, fuck. Zero punktów życia, wow. Nie, fuck you. Dlaczego? No i właśnie.
Jak już umarłem, jak już zostałem zabity, to muszę poczekać przez trzydzieści sekund. No i później kliknąć miasto. O właśnie. Ok, jesteśmy w sklepiku. Żeby kupić coś, cokolwiek, klikamy pokaż, co masz na stanie. No i tutaj możemy sobie kupić receptę na wiadro, moździerz i tłuczek, receptę na rozbiór zwierzyny, receptę na pieczenie mięsa. Możemy też kupić wiadro wody, wiadro, sierp, kilof, um, siekiera żelazna, latarnia oraz narzędzia. W tej chwili na kilof mnie nie stać, dlatego że mam tylko
A na obiad znowu kasza z cebulą.
jedną sztukę żelaznych koron. Pieniądze są podzielone na miedziane korony, żelazne korony, srebrne korony oraz złote korony. Okej. Aha. Jeszcze dodatkowo punkty zdolności mam. Po zdobyciu dwudziestu procent doświadczenia, to znaczy dwudziestu procent poziomu, dodaje nam się punkt umiejętności. Możemy tutaj rozdać, e, punkty. Nie wiem. Może pójdę w budowę oraz zwinność. Akceptujemy, klikamy tak.
Wszyscy się wypierdalają, tylko ja tu pracuję.
N P C tutaj są bardzo wulgarni, co mi się kurewsko podoba. Okej. No to zabijmy jakieś lisy. Oraz wytropimy z nich skórę. To jest lis? Jest lis. Młody lis, poziom pierwszy, okej. Spróbujmy go zabić. Okej. Dostał obrażenia.
Tutaj bardzo dużo yy, zadają obrażeń. O fuck. O fuck. O fuck. Fuck, fuck, fuck. Ej, oni tutaj atakują, fuck. No nie. Dlaczego? O proszę, tutaj mamy gracza. Możemy wysłać mu wiadomość, możemy go zaprosić do grupy oraz zaprosić go do handlu. Nie wiem. Wyślemy mu może wiadomość. O, już go nie ma. O, słabo. O, tutaj możemy yy, pod klawiszem Enter napisać coś. Na przykład, czy ktoś jest z Polski. Bo tutaj niektórzy gracze są z Ameryki lub z Polski, z Anglii. Jak sami widzicie, to jest North America, czyli z Ameryki.
Posiłki.
O, jest jeden Polak, zajebiście. Okej, spróbujmy po raz trzeci zabić um, lisa. Najlepiej tutaj zabijać lisy w grupie. Okej. Okej, zabity. Klikamy klawisz E, aby zebrać. Oraz naciskamy E, aby zebrać wszystko. Okej. Jeden martwy lis. Spoko. O proszę bardzo, znaleźliśmy jakiegoś gracza, żeby nam pomógł. Okej. Idziemy dalej. Tutaj są N P C. Okej. Aha. Mamy zabić lisa, okej. Nice. Zdobyliśmy drugi poziom, zajebiście. Żeby oprawić lisa. A, tutaj jeszcze jest niedostępne, okej.
Okej, zbijemy, bijemy teraz żebraków. Nice. Experience. Dostajemy za to doświadczenie. Draśnię to, okej. Który to jest poziom? I czy on jest Polakiem? No właśnie. Nice, ładnie. Mamy punkt umiejętności. Przepraszam bardzo, punkty umiejętności. Akceptujemy tak. Dobra. Okej. Gdzie my teraz idziemy? Kumagaj? Gdzie ty jesteś, chłopie? Tutaj, okej. Bijemy lisicę. Oho, czwarty poziom. No nieźle. Nice, ładnie. A, oprawione, szkoda. Młody lis. O, sorry. O, fuck. Okej, zabity. Możemy go oprawić. To znaczy, że zebrać rzeczy z niego. A co to jest? Warchlak, okej. Podobny do dzika. A to są warchlaki. Okej. A tutaj strasznie mi się ścina. Młody odyniec. Tutaj tego nie znałem. Ekspowiska. O Jezus Maria, naprawdę. Come on. Okej. To był chyba pierwszy poziom. Co to jest lis, okej. Tutaj też lis. Trzeci poziom. Chory lis. No tutaj możemy go bić. Zobaczymy, czy go zabijemy.
O, zabiliśmy, okej. Kolejna skóra lisa. U żebrakach możemy wydropić pieniądze. Tak więc jest zajebiście. Aha, punkt umiejętności. Zapomniałem całkowicie. Akceptujemy tak. Okej. Okej, zabiliśmy go. Można też walczyć siekierą, no ale nie opłaca się. O, już się robi ciemno. Trzeba się pospieszyć. O, zabijemy może żebraka. O, leci do mnie. Nice. O, mamy chyba borowika, tak. Jakiegoś fajnego grzyba. O właśnie. Jeszcze jedno. Możemy też rąbać drewno. Jeśli będziemy mieli siekierę. Gdzież to jest? Gdzież jest drewno? Szukamy drewna. Hmm. O, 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 o. Uciekamy szybko. O fuck, o fuck. Uciekamy szybko. Okej. Dzisiaj nie będziemy rąbać drewna. Szkoda.
Okej. To tyle na dzisiaj. Dziękuję wam za obejrzenie odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Aha, jeszcze jedno. Przepraszam was bardzo za wszelakie cięcia. Na razie i cześć. Jeśli spodobał ci się mój film, kliknij kciuka w górę, skomentuj film oraz subskrybuj mój kanał. A hejterom życzę palca w dupie. Nara.